Z kart Historii Polski.
Korona, relikwie i polityczna gra. Zjazd w Gnieźnie, który otworzył Polsce drzwi do Europy. Między 7 a 15 marca 1000 roku do grobu zmarłego 3 lata wcześniej męczeńską śmiercią świętego Wojciecha przybył z pielgrzymką cesarz niemiecki Otton III. Po modlitwie w katedrze gnieźnieńskiej spotkał się z księciem Polski Bolesławem Chrobrym. Celem tego spotkania było pozyskanie przez cesarza Ottona III przychylności i poparcia księcia Bolesława Chrobrego do utworzenia zachodniego cesarstwa uniwersalistycznego, na które miały złożyć się prowincje Galia, Italia, Germania, Słowiańszczyzna, każda z królem podlegającym cesarzowi. Podczas zjazdu Otton III nałożył na głowę księcia diadem, wręczył mu kopię włóczni świętego Maurycego. W zamian cesarz otrzymał od księcia część relikwii świętego Wojciecha. Bolesław Chrobry przychylił się do planów cesarza o Wielkim Cesarstwie. Zjazd gnieźnieński umocnił pozycję Bolesława wobec państw sąsiadujących z Polską. Efektem zjazdu było też utworzenie pierwszej w Polsce metropolii gnieźnieńskiej, podległej wyłącznie papieżowi, oraz biskupstw w Krakowie, Kołobrzegu i Wrocławiu.
Z kart Historii Polski.
Korona, relikwie i polityczna gra. Zjazd w Gnieźnie, który otworzył Polsce drzwi do Europy.